Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, wersja druga. Pokolenie piąte, cytryn. No i witam się z Wami u dziewczyn, które już zbliżają się do końca semestru. Tak mi to wygląda. Znaczy, no dobra, jesteśmy, widzę, powiedzmy na półmetku. Chyba troszeczkę dalej. Tak czy siak, słuchajcie, dziś idziemy na zajęcia, a po zajęciach mam zamiar z Marigold umówić się na randkę z Seanem, ponieważ ostatnio mieliśmy bardzo, bardzo fajnego vibe'a.
Merkel Vera? Gaba. Ah, Brihe Garna Finu.
No chyba że Sean nas zaprosi w międzyczasie do siebie.
Nildi.
To by było całkiem spoko.
Uchima Bolarga Swankin. Bima Kapoy.
Wtedy zabralibyśmy ze sobą naszą siostrę Aurelię, żeby spróbować ją może zeswatać z siostrą Seana.
Exenoi Zons? Wasusa! Apollo Shaba Greza.
To mogłoby być całkiem ciekawe.
Pandoli Usanet.
Powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, jakie cechy ma jego siostra.
Kishi Yafana.
Weszłam dosłownie tylko, żeby pościągać jej jakieś randomowe rzeczy, także ona nawet nie jest jakoś super, hiper, zarąbiście poprzebierana.
Gaga.
Ale zobaczymy, czy w ogóle dziewczyny, wiecie, złapią tą taką nić porozumienia, tego vibe'a, jak już mówiłam, czy przypadną sobie do gustu i wtedy, wiecie, ewentualnie coś tam podziałamy i przerobimy, nawet nie pamiętam, jak jego siostra ma na imię, <laughs> ale przerobimy siostrę Seana.
Nasa. Uh-huh.
No i może coś z tego będzie. Byłoby fajnie, bo tato już tutaj myśli o dzieciach, o ustatkowaniu się. No, kończymy studia, więc za chwilę będziemy mieli swój własny dom, no i będziemy zakładali swoje własne rodziny. Dobra, słuchajcie, pomyślałam, że brakuje nam minimum, minimum zabawy, więc dlaczego by nie pójść i pobiegać sobie na malutki jogging, więc wysyłam Aurelię jeszcze, żeby sobie poszła pobiegać, bo jest pobudzona. Ona ma zresztą cechę aktywna, taka jej się wylosowała, więc myślę, że lekki jogging przed zajęciami na oczyszczenie umysłu będzie w sam raz. O. No taki jogging to ja rozumiem. Sprzedaż ciasteczek, o matko, no tak, ja zapomniałam. Kucie przed egzaminem, o nie, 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 dobra, to chyba <laughs> ona, wiecie co, ze stresu tak biedna, chyba biega. Dobra, Aurelia, ty idź, weź jeszcze przygotuj się i odstresuj. Matko, one obie, niedobrze im jest. Nie, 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 nie idziemy do klubu Andrea, babcia. Dlaczego ty nas sabotujesz? No i super.
Obu im jest niedobrze, bo obie mają za chwilę egzamin końcowy na zajęciach. Ale słuchajcie, to już ostatni egzamin i będziecie miały spokój z tego przedmiotu. Jeszcze tylko 3 do zaliczenia. Nawet nie! Tu mamy oddaną pracę, tu mamy prezentację, tu pracę też mamy oddaną, więc to jest właściwie już koniec w tym temacie. Aurelia, jak ty masz? Ty miałaś tylko jedną pracę semestralną, egzamin. No dobra, Aurelia ma trochę gorzej, bo ma aż 2 egzaminy, ale co to dla niej? Da radę. Mam nadzieję, że dziewczyny nie zostaną <laughs> zjedzone przez stres. No to powiem Wam, że idealnie, idealnie dzisiaj będzie poświętować no, zakończone egzaminy. Ty, skarbie, jeszcze dziś idziesz? Ty, dobra, ty poszłaś na jedne zajęcia, już powinnaś być na zajęciach uniwersyteckich. Nie, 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 do żadnego domu. Ty idziesz na zajęcia, bo coś ci to słabo idzie. Jeszcze 11 minut się spóźnić na egzamin. Nie, co ty tu masz? Nie, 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 nie. Dobrze, pracuj normalnie. A ty gdzie ty jesteś? Młoda. A wy macie w zupełnie innych miejscach. Okej. Dobra, dobra. No to cóż, pracujemy normalnie i liczymy, że na egzaminie pójdzie nam dobrze. No dobra, no to mamy to zaliczone.
Malabar. Snufara. Dubna Timpi.
Niestety nie mam zielonego pojęcia, jak nam w ogóle poszło.
Watanabe Chan.
Czy ja mogłabym, szczerze mówiąc, zapytać profesora o postępy na kursie?
Baribi. Dumse Bruhana.
Marigold, o nie, ją przeziębienie bierze. To chyba ze stresu. Wiecie co? Tak mi się wydaje, że to chyba jest po prostu stres.
Pivdo Hebene. Flupiensi. Wifala Narble.
Aurelia, no i co, jak ci idzie?
Bimbe. Yibs. Essenoi.
Solidnie pracowałaś przez cały semestr i zasługujesz na solidną ocenę.
Flari Finito. Swafika Bino.
No to zarąbiście, no to zarąbiście. Aurelka, hono tutaj, pokaż mi się tu dziecko. Ty też może zadzwoń do profesora i spytaj, jak tam ci szło na kursie, bo widzę, że pilnie musisz nalać wodę do szklanki. No świetnie. No ale dobra, słuchaj, jak? A dobra, bo to jest tylko status podstawowych algorytmów w informatyce. Dobra, Aurelia jeszcze dzwoni, żeby się dowiedzieć. SMS-uje z profesorem. Jesteś wyśmienitą studentką i masz jedne z najlepszych stopni w grupie. Szkoda, że więcej studentów nie przykłada się do nauki równie mocno. No przepięknie, przecudownie. Ale wydaje mi się, że Aurelia jeszcze idzie na jedne zajęcia. Dobra, to były oficjalnie To były ostatnie zajęcia z mechaniki ruchu, więc teraz idziemy na fizykę, część druga. No i kolejna rzecz z głowy. No i jesteśmy po kolejnym egzaminie, <laughs> ale znowu nie wiem, jak nam poszło. Wydaje mi się, że chyba powinno być dobrze. Moglibyśmy zadzwonić jeszcze raz. Ale nie, nawet nie mogę zadzwonić. Mogę tylko zawiesić semestr, znaleźć pracę i tak dalej. Więc słuchajcie, ja myślę, że skoro na dziś mamy skończone wszystko, hej, podobno Sean Eyring się z tobą przyjaźni, zyskujesz na popularności, warto mieć cię wśród znajomych. No jasne, mamo. Sean dzwoni! Hej, to ja, Sean, pójdziesz ze mną na randkę? Okej, no to idziemy, idziemy, okej, okej. I może wtedy mu zaproponujemy, że może tak byśmy poszli do niego do domu, ale z naszą siostrą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, jesteśmy na naszej randce i tak pomyślałam, że może my po prostu tak o spontanicznie w tych pięknych, jesiennych warunkach przyrody po prostu na dzień dobry pocałujemy go. A co nam? Nie widzę, żeby miał coś przeciwko. Więc... A pan tutaj podgląduje. Ta randka jest coraz lepsza. No, był znudzony chyba, <laughs> jak zaczęliśmy. Ej, co to za baba? Pani, co pani się tu spałnisz koło nas? Gorąca pogawędka. No okej, no to mu się podobało, no i spoko. Zobacz, co się dzieje. Aha, że niby coś się dzieje i oni są tacy poruszeni. Nie, chyba mam to gdzieś <laughs> po prostu. Romantyczne. Nie możesz rozpocząć randki w trakcie innego wydarzenia towarzyskiego. No dobra, czułość, flirt. No okej. Dobra, szepcz o pragnieniach.
Sabomanukum, Kiwa.
<laughs> Chciałabym, żeby twoja siostra umówiła się na randkę z moją. Czy ja w ogóle mogę, bo to nie jest taka, wiecie, randka, randka z dodatku i czy ja mogę, nie mogę mu zaproponować, żebyśmy poszli gdzieś indziej. No to trochę słabo. Uuu, okej, czyli Sean oficjalnie stwierdził, wiesz co, słuchaj, zostańmy parą. No to dobra, ej, chemia jest. Jeśli Sean stwierdził, że tak jest, no to kim będę, żeby temu zaprzeczać? Zostańcie dziewczyną i chłopakiem. No cudownie. Boże, on zaraz się będzie chciał do nas wprowadzić. Czy to jest ten typ chłopaka? Słodka gadka. Ej, uroczo.
Jej! Ej, no to dobra. O Boże, ona już o pierścionku zaręczynowym mówi?
Ribalfa.
Czy ona jest normalna? Dobra, to ona jest nienormalna. <laughs> Zrób zdjęcie z Seanem. No to wiecie, tak dla upamiętnienia tego momentu. Patrzcie, jak tu jest w ogóle pięknie. Jesiennie. Uwielbiam Britechester. Róbcie sobie foty dzieci, póki nikt nie stoi za wami. O, słodziaki, ale ja tu mam chyba jakieś custom pozy. Jeszcze? Czy ja je wywaliłam? Mam. O, ta jest słodka. Dobra, ale ja chcę więcej. O, ta też jest urocza. Bierę, panie. Bierę 10, proszę spakować. Ta też jest urocza. Coś sobie na pewno tutaj wybiorę. No te z gry też już nie są najgorsze. Trochę je tam poaktualizowali. Jedną śmieszną. Więc czy on też miał aparat? W ogóle mogłabym już ściągnąć dziewczynom ten aparat. O nie, dobra, to jest boskie. To jest przesłodkie i tyle mi chyba wystarczy. No to oficjalnie mamy chłopaka. No to nieźle. No bardzo fajnie to się potoczyło. Czy my możemy wejść tutaj na jakąś kawkę, herbatkę? Kurde, ja chciałabym jeszcze wieczorem wpaść do niego. Czy ja mogłabym po prostu to, nie wiem, zastanawiam się, czy tego, wiecie co, nie przerwać. Może niekoniecznie... Chciałam powiedzieć, może niekoniecznie bara-bara, ale dobra, widzę, że siku jej się chce. Okej, niech ona idzie się wysikać. <laughs> Po prostu. Sean, a ty musisz tu poczekać z tym dziwnym Jakie od... Już? Ej! Ej! Okej, tam, gdzie ściągaliśmy pracę, mamy 3 z minusem. Czyli zdaliśmy ledwo, ledwo co. Jak psują się rzeczy? Fizyka, 6. To elektryzujące, 5 minus. Mechanika ruchu 6. Okej, czyli mamy 5 minus. Tu, matko, 2? Ale słabo. 6, 4, 2, 5. Średnia 4. No nie jest źle, nie jest źle. To była wspaniała podróż. Już jutro odbędzie się ceremonia, podczas której Aurelia otrzyma dyplom z uczelni. O nie! <laughs> Ale widzieliście to? Widzieliście to, że tam Ej, tam było więcej tych zajęć na ten tydzień. Coś tu nie zadziałało <laughs> tak jak trzeba. Jestem w szoku jednym słowem. Nie wiem, co tu się dzieje, ale oni się tu zamknęli w tej toalecie i <laughs> <laughs> mam niecne myśli z tym związane, ale nie, no może nie tym torem.
Wisham.
Chyba że którejś z nich pojawiłoby się tutaj opcja bara bara, ale widzę, że flirtują ze sobą. Bara bara tutaj. O matko, nie.
Rawr.
<laughs>
Galipo.
Czy tak? Czy to jest przeznaczenie, że oni tu weszli?
Oh, Hanyosa. Meshka.
No dobra, zignoruję to na razie. Flirt, słodka gadka.
Charky Gelma.
Bo ja bym chciała gdzieś go zabrać, ale trochę słabo, bo no, <laughs> nie wiem. Nie wiem, chyba jestem dalej w szoku. Dobra, wyszli. Chciał chyba sprawdzić, czy nic jej się nie stało, bo tak długo była w toalecie. Wiecie co?
Garsha Krimlachown.
Ja bym tą randkę chyba zakończyła i rzeczywiście przeniosła się do Shona. Spróbujemy. Spróbujemy w ten sposób to zrobić. Okej, jesteśmy na miejscu. Jeśli chodzi o Shona i jego siostrę, to mieszka dosłownie w budynku znajdującym się zaraz <laughs> obok uniwersytetu, więc jesteśmy tutaj. Mamy już zaplanowaną randkę. Czy my moglibyśmy w ogóle poznać się z Shonem? Wesołe zapoznanie.
Uh-huh.
<laughs> Ona jest rozbawiona.
Yeah.
Zaraz poznamy siostrę Shona. Już wam ją pokażę.
Wuna Basella.
Mam nadzieję, że się polubią. Niezręczne spotkanie. O nie! Co jest grane?
Exenoy Zon?
O matko, ja mam chyba wyłączone pierwsze wrażenia. Ajajajajaj, albo coś mi nie działa. O nie, i teraz co? I teraz co? No zobaczymy. Słuchajcie, wejdźmy tutaj i poznajmy Julię. O proszę, takie piękne imię. Przyjazne, uprzejme zapoznanie. A ty, skarbie? Ty nie masz uprzejmego zapoznania? Jak do tego doszło? A nie, ty też masz. Dobra, okej. Także już wam pokazuję Julię. Julia to no, <laughs> siostra naszego Shona. Zaraz zobaczymy. Podejdźmy tutaj wszyscy. Podejdź tutaj razem. O, Marigold jest ostatnio duszą towarzystwa. Świetnie od czasu do czasu wykorzystać umiejętności towarzyskie i spędzić trochę czasu z innymi simami. Niech będzie. Niech będzie towarzyska.
Cool. Cool. Yabo.
No i co?
Avenue Smishy. Grinoy Foibi.
Okej.
<laughs> Kurgadan Yadavel.
No dobra. No i dupa.
Yakalau Dunba.
<laughs> Nie mam odczuć.
Rugi Payun.
Tak sobie, no dobra, może romantyczne powitanie?
Ulak Shusha.
Spróbujemy?
Essenoi. Flari Finalibo.
Czy coś z tego będzie?
Moo. Oh, Mopsy?
O nie, ale to jest cringy!
Unaba.
Ale niezręczne spotkanie.
<laughs> Dag Dag.
No dobra.
Tanoba. Rashu.
<laughs> Nie, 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 nie flirtuj z nią.
Sul Sul.
Nie flirtuj.
Dag Dag.
Dobra, może Marigold, jako że to jest twój chłopak, to zrób popcorn z masłem. Nastaw tutaj. Czy my w ogóle mamy cechę mile widziana? Bo by się przydało, żeby nas nie wyrzucili stąd, jak będziemy grzebać. Chłopak chłopakiem. Czy ona ją uważa za spoko?
Inosa Watanabe?
Bo jest nawet w nią popraw humor.
Sufula. Pinkuya Sleko. Oh, Conchiba Lava.
No Julia jest ładna. Powiem wam szczerze, że dosłownie tylko ona ogólnie miała zielone włosy oryginalnie, więc zostawiłam jej te zielone włosy, zmieniłam jej tylko fryzurkę.
Ah, Khalifa Bipid. Oh, Shirsha Havery. Gorba. <laughs>
Ale specjalnie jakoś jej tutaj nie przebierałam, bo no mówię, nie wiedziałam, czy gdzieś tutaj to... Rozmawiaj o najnowszych grach.
Fonsil. Yadraz Jorm. Nobi.
<laughs> O nie!
Sahini.
Rozmawiaj o technikach fitnessu.
Yermish.
Nie! Jest znudzona.
Huh?
Tak, coś powiedziała.
Abram Lumish.
Nudna rozmowa.
Floopy. Tanoba. Oh, and Fora.
A dobra, a czy my w ogóle lubimy grać? Czy my jesteśmy graczem?
Arvini. Kushar Kumiao.
Zabawne. Historia. Opowiedz śmieszną historię. A wy?
Gaba Gaba Pomeray Gua.
Oni się ulotnili w ogóle. Gdzie oni poszli?
Oh.
Ale cwaniaki! Patrzcie, co oni zrobili! No nie mogę z nich, no. <laughs> Zachowuj się, wtul się. O, i od razu jest romantyczna. Ojoj. Dobra, dobra. Ci to są zarąbiści. Poproś o przedłużenie randki. Myślę, że później o to poprosimy. Co ja mogę zrobić tutaj jeszcze? Flirt, kuś, pochwal wygląd, intymność. O, obściskuj się pięknie, idealnie. No dobra, widzę, że oni tutaj są w swoich klimatach. Tak, obserwują sobie tutaj gwiazdy, romantycznie, a Aurelia jest tutaj <laughs> no, w trochę niezręcznej sytuacji, bo właściwie została zostawiona z Julią sam na sam.
PG. Evo Lava.
O, okażmy wdzięczność za zaproszenie i pochwalmy jej strój.
Tharg Ebso. Naba Ebso. Rafna Bimba
Coś tam powiedzmy miłego.
Wizok Mob.
Zombo.
W ogóle ja bym chciała ją poznać, bo ja nie wiem, czy my nadajemy na tych samych falach.
Babini Dermid.
Głębokie nie.
Renabli. Oh, Vadish.
Pogawędka? Poznaj. Może coś z tego będzie.
Uh-huh. Iwata Zomaz?
Guys, Bubu nie żyje. Właśnie dostaliśmy telefon. O nie. <laughs> O, a one mają odczucie wspólne.
Meshka. Charb.
Okej.
Shloaf.
Okej. Jest geniuszem.
Benorf Nurks. Inja, Inja, Hispa.
Miłosna... A dobra, bo ja patrzę nie na tą osobę, co chcę. Dobra, dziewczyny mają przyjemną rozmowę.
Buma Samsomog.
Okej. Najgorsze jest to, że interakcje między tutaj dziewczynami nie zaliczają mi rzeczy z randki.
Nisa Vaba. Kimonopa. Susul.
A ja bym chciała, żeby ta randka była jednak
Oh.
udana, więc może... Czekajcie, słuchajcie, może zróbmy to tak.
Kinkuya Slekum. Oh, Conchiba Lava.
Graj w gry wideo. Weź udział w turnieju dla...
Nukum Kalank.
Nie, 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 dobra. Nie, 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 nie.
Yamsaprita. Zamonis Arrow.
Graj wieloosobową imprez...
Oh, Soda.
Dobra, niech będą wyścigi My Sims. Tak powiem wam szczerze, zastanawiam się trochę, czy nie zmienić tej siostrze cechy geniusz. Za dużo mamy tutaj coś tych geniuszy. <laughs> A wszyscy sobie nie radzą z grami. I randka nam się zaraz skończy, ale w sumie to idzie nam całkiem nieźle. Całkiem. Co tu taka przyzwoitka nam usiadła? Ja bym chciała jeszcze... Spróbuj zajść w ciążę, Jesus. Nine. <laughs> Okej, zaproponuj uwodzicielski taniec. Nie. Słodką gadkę zrobimy jeszcze.
Then.
Moglibyśmy coś wypić. Pocałuj czule w szyję. Dobra, ale to po grze. A ty, słońce, dasz nam tutaj weź porcję razem, żebyśmy sobie zjedli popcorn. Wiecie, taki fajny wieczór gier. Może nawet uda mi się jeszcze godzina. Czy uda mi się to przedłużyć? Byłoby fajnie. Czy ja mogłabym mu powiedzieć, hej, skarbie, czy możemy przedłużyć? Nie, już nie. Wesoło zakończ randkę. No to chyba nici z tej randki, ona nawet nie będzie srebrna, będziemy mieli brąz. Rozmawiaj o jedzeniu, rozmawiaj o telewizji lub filmach.
Sabini. Oh,
No słabo. <laughs> Ale ja i tak uważam ją za udaną. Kto wygrał? Mistrzyni wyścigów. No i pięknie. Cudownie. <laughs> Wygrała Aurelia. Nie wiem, powiem wam, nie wiem, czy nam ona się entuzjazmuje się posiłkiem.
Czy zapytaj o pociągający styl romantyczny. Czy my możemy coś w tym stylu? Schlebiaj. Wydaje mi się, jakie my mamy w ogóle połączenie z nią? Nie mamy żadnego. Albo za mało o niej wiemy?
Noi. Noi. Fras Bobsel? Chiti?
Nie mam
His
No.
zielonego pojęcia.
Pipsel Lagoosh!
Ivazil no.
Dobra, ale my musimy tutaj jeszcze
Serapi. Zom.
szybko popracować nad tym. Lubi żarty? Tak. Żeby nam zaliczyło... Okaż czułość jeszcze.
Ibana wig ob.
Pondo.
Dombila.
Bo musimy flirtować intensywnie.
Kwambu.
Obejmij.
Miaxa?
Spone.
<laughs> Zachowuj się romantycznie, szepcz o pragnieniach.
Bonsa Chow Trina. Oh, Zombo. <laughs>
Nino Chaz.
Nie pociąga mnie żaden styl romantyczny. Pocałuj. O nie! Nie zdobyto żadnych nagród.
Yo, Zip.
<laughs> Słabo.
Khalifa.
Szkoda, że mi coś teraz po tej aktualizacji nie działają te pierwsze wrażenia. Nie mam pojęcia dlaczego. Spróbuję się wymienić numerami. Będzie to test, czy coś romantycznego między dziewczynami zaskoczy.
Oh. Aw.
I myślę, że będziemy się zbierali do domu, bo
Jessene, huh? Wacha?
Lenarg. Oh, Nimbo.
jutro idziemy na
Zopis Smoochie Peachy? Benju?
zakończenie roku.
Snubara. Dubna Timki.
Dobra, dziewczyny teraz bardzo się przyjaźnią.
Watanini.
A ty co tutaj za serduszka, dziewczyno?
Oh, Lusha Zabris.
Czyżby coś jednak siadło? Miłe towarzystwo, zdobywam nowego, dobrego przyjaciela, jak za dawnych lat. A dlaczego ty nie masz smutnego tego po bubu? A co tu się stało? Okropna randka! Jak to? <laughs> I pierwsza wśród przegranych, ale jest rozbawiona. Okej. Okej. No dobra, no dobra. Słuchajcie, myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. No, kolejny to będzie przeprowadzka, jednym słowem. Wyprowadzamy się z akademika, poszukamy sobie jakiegoś fajnego domu, tudzież mieszkania. Dajcie mi znać, co według Was bardziej pasuje do dziewczyn. Dom? Czy jakiś fajny, wiecie, malutki domek, albo może jakieś mieszkanko. No tak powiem Wam szczerze, nie wiem, chyba ciągnie mnie bardziej do mieszkania jakiegoś. Ale zobaczymy. Koniecznie zagłosujcie komentarzami. Ja się im przyjrzę. Ale póki co dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie mi też znać, co sądzicie o Julii. Do następnego i pa!